Jeszcze jeden krok i skoczę!
Nie, proszę, nie!
No mów! Gardzisz mną? Błagam cię. Co ty odpierdalasz?
Po tym, co się dziś stało, nasz kraj jest na progu wojny domowej. Maszyny buntują się przeciw swoim panom. Ludzie są po prostu zmuszeni je zniszczyć.
Nie dowiedziałem się niczego od Kamskiego. Myślałem, że kluczem do sprawy jest RA9, ale myliłem się. Widziałem zdjęcie Amandy w domu Kamskiego. Była jego nauczycielką.
Kiedy mnie projektował, zależało mu na znajomym wyglądzie interfejsu. Dlatego wybrał dawną mentorkę. Co właściwie sugerujesz?
Nie jestem unikatem, prawda? Ilu jeszcze Connorów istnieje?
Nie bardzo rozumiem, jaki to ma związek z twoim śledztwem.
Jaki związek z tym wszystkim ma Cyberlife? Czego oni chcą?
Twoim zadaniem jest szukanie odpowiedzi, Connor. Nie zadawanie pytań. Czy doświadczyłeś ostatnio czegoś nowego albo nietypowego? Wątpliwości, niepewności? Czy czujesz coś do tych defektów? Albo do porucznika Andersona?
Nachodzą mnie myśli, których nie ma w moim programie. Rozważam możliwość naruszenia integralności.
Musiałeś stawić czoło niełatwym sytuacjom. Nic dziwnego, że się martwisz. To nie sprawia, że jesteś defektem.
Odsuwam was. FBI przejmuje sprawę.
Co? Przecież mamy trop. Potrzebujemy czasu, na pewno.
Hank, nie rozumiesz. To nie jest zwyczajne dochodzenie. Tu kurwa chodzi o wojnę. To już nie nasza broszka. Mówimy tu o bezpieczeństwie narodowym.
Jebać to! Nie możecie mnie odciąć, nie kiedy jesteśmy tak blisko.
Ciągle gadasz, że nie znosisz androidów. Jezu, Hank, zdecyduj się. Myślałem, że się z tego ucieszysz.
Mamy wreszcie przełom w sprawie. Wiem, że ją rozwiążemy. Boże, Jeffrey, nie możesz mnie choć raz wesprzeć?
Naprawdę nic nie poradzę. Wracasz do siebie. Android wraca do Cyberlife. Przykro mi, Hank, ale to koniec.
Fowler ma rację. Wszyscy boją się buntu androidów. Stoimy u progu wojny.
Zamierzasz wrócić do Cyberlife?
Nie mamy wyboru. Oni wyłączą mnie i sprawdzą, dlaczego zawiodłem.
A co jeśli stoimy po złej stronie? Jeśli walczymy z ludźmi, którzy po prostu chcą być wolni?
Gdy defekty się zbuntują, rozpęta się piekło. Mogliśmy to powstrzymać. Ale jest za późno.
Na wieży Stratford, kiedy ten android strzelał do wszystkiego, co się rusza, ochroniłeś mnie. Ty zaryzykowałeś życie, żeby mnie ocalić. Okazałeś empatię, Connor. A to jest ludzka emocja.
Nie wiem, czemu to zrobiłem.
No, no, idzie Perkins, kurwa jego mać. Nie opierdalają się w tym FBI.
Nie odpuszczajmy. Rozwiązanie kryje się w naszych dowodach. Jeśli Perkins je zabierze, to koniec.
Nie mamy wyjścia. Fowler nas zdjął. Sam słyszałeś.
Musi mi pan pomóc, poruczniku. Potrzebuję czasu, by znaleźć trop w zgromadzonych dowodach. W nich kryje się rozwiązanie.
Może trzeba dać szansę tym defektom. Może lepiej, jak ich nie znajdziesz. Dzieją się tutaj rzeczy zbyt doniosłe, żeby je powstrzymywać. Wybacz, Connor, ale ja ci nie pomogę.
Mam rozkazy, nie wiesz? Okej.
Dobra, mam go.
Jezus Maria, jakim cudem wydostał się z celi?
Nie mam kurwa pojęcia. No dobra, ruszaj się.
Przeżyję. Dupek wbiegł prosto na mnie. Dajcie mi kilka minut.
Ej, Connor! Mówię do ciebie, dupku! Dokąd to? Nie potrzeba nam tu żadnych plastików. Nikt ci nie powiedział?
Rejestruję dowody, które były w moim posiadaniu. A potem odchodzę. Nie martw się. Będę cię wspominał w bezsenne noce.
Ty sukinsynu! <laughs> No dalej. Rusz wreszcie dupę. Kutas. Jebane androidy.
Hasło Hanka. Jakie mógł sobie ustawić ekscentryczny gliniarz? Bez sensu. Takiego by nie wybrał. Muszę myśleć jak Hank. Oczywiście. Lokalizacja Jerycha. Odpowiedź jest tutaj. Mam mało czasu. Muszę się... Defekt, który wziął dziecko na zakładnika. Android, który zabił właściciela. Jeden z defektów, którzy zhakowali telewizję z Markusem. Musiał wiedzieć, gdzie ukryła się reszta.
Okłamałeś mnie, Connor. Ufałem ci, a ty kłamałeś.
Chciałeś zabić tamtą dziewczynkę. Nie zostawiłeś mi wyboru. Muszę odnaleźć Jericho. Wiesz, jak tam trafić?
Marnujesz czas. Nic nie wiem na temat Jerycha. Może pewnego dnia zapłacisz za to, co zrobiłeś.
Ciemność. Gdzie? Gdzie jestem?
Uruchomiłem cię, żebyś mi pomógł. Muszę znaleźć Jericho.
Ale ja nie poznaję twojego głosu. Nie jesteś z nami. Nigdy ci nie powiem, gdzie jest Jericho. Zostaw mnie już!
Ta wiadomość jest naszą nadzieją, lecz również ostrzeżeniem. Będziemy walczyć o nasze prawa, bo wierzymy w sprawiedliwość. Póki nie zwrócicie nam wolności, pokoju nie będzie. Wiecie, kim jesteśmy i czego chcemy. Jesteśmy żywi i domagamy się wolności.
Ta wiadomość jest naszą
Nadzieją, lecz również ostrzeżeniem.
Kto tam jest? Kim jesteś?
Wszystko jest w porządku. Nie martw się.
Markus? Czy to ty? Chciałem cię znaleźć, ale łowca defektów mnie dopadł.
Dzięki tobie mnie nie znalazł. Uratowałeś mnie. Uratowałeś Jericho. Nic się nie martw. Zabiorę cię do domu. Podaj mi współrzędne Jerycha. Musimy ruszać.
Współrzędne Jerycha? Dobrze. Oczywiście. Markus? Czy to ty, Markus? Nie odchodź, Markus!
Marzyłem o tym, odkąd zobaczyłem cię pierwszy raz, wiesz?
Nie rób tego, Gavin. Wiem, jak powstrzymać defekty.
Zapomnij o sprawie. Tym razem już ostatecznie.
A tu co się stało?
Wygląda na to, że ktoś tu węszył.
Ach, kurwa! Włącz alarm, szybko!